Przepraszam bardzo, pani Katarzyna Piórecka?
Nie, Kasia to moja córka. Przepraszam, że może pan kolega z pracy?
Nie, ja jestem kierowcą taksówki, a pani córka zostawiła dowód osobisty w samochodzie.
Rozumiem, proszę, proszę bardzo. Proszę. Proszę. Oj, nie, nie, proszę, proszę do pokoju. Przepraszam, prosto. Proszę. <laughs> Tak, proszę bardzo.
Wej, no co się rozbijasz, no? W domu, w taryfie.
Przyjechał.
Przynieść mi tego panka. Tego skalpa, no.
Jakiego panka? Jakiego skalpa? Gumę.
Kasiu!
Będziesz psuł wszystko.
Kasiu! Tak? Ktoś do ciebie.
Tak, mama, już idę, tylko przebiorę się, zajmij się panem, dobrze?
Dobrze. Proszę pana. Więc pan jest taksówkarzem.
Tak, w WPT, ale tylko tymczasowo.
To znaczy, że ma pan jakiś inny zawód wyuczony.
No, niezupełnie wyuczony. Ale kto dzisiaj nie kombinuje, życia nie ma. Obrazy będę sprzedawał, tak. Po prostu.
Kurczę.
Rozumiem. Pan plastyk, artysta, taki bardziej niezależny.
Nie, niezupełnie. No, raczej kompletny amator, ale takich dzisiaj się popiera. No, taki amator to ma szalenie do przodu w odróżnieniu od zawodowca.
To tak jak w sporcie.
No, nie mądrzyj się.
To pan ładnie maluje, że tak powiem.
No jeszcze nie wiem tego, nie próbowałem.
Aha, no dobrze. A jeżeli okaże się, że pan nie umie?
No to wynajmę sobie zawodowego. Za pół ceny to och, będę miał takie obrazy, jak się patrzy. U nich teraz to krucho z forsą.
No wie pan, trzeba przyznać, że nie brak panu życiowego podejścia. Na miłość boską, coś ty z siebie zrobiła.
Taki najnowszy trend w makijażu. Możesz to zobaczyć w przyjaciółce.
Pani Katarzyna Piórecka, o ile się nie mylę, tak?
<laughs> Nie da się ukryć.
I pani jechała taksówką 1313.
No pan był tak uprzejmy, że odniósł ci dokumenty, pan będzie malarzem. Na razie jeździ jako kierowca.
Zostawiła pani dowód, a mój zmiennik, który go znalazł, no nie oddał pani. Nawet mi o tym nie powiedział.
Bardzo panu dziękuję za fatygę.
<laughs> Drobiazg. Nas w pracy obowiązuje w zasadzie uprzejmość. No, to takie niepisane prawo.
A pana kolega z niego nie skorzystał?
A to jeszcze smarkacz zielony. Wyrobi się pod moim okiem.
A wie pan, on wydał mi się całkiem sympatyczny. Niech pan mi coś o nim opowie.
Może i sympatyczny. Ale to nic ciekawego. A bez przerwy mu tylko dziewczyny w głowie i inne głupstwa.
To dziewczyny to głupstwa?
Przepraszam, może niezręcznie się wyraziłem. No, chciałem powiedzieć, że on szuka towarzystwa takich bardziej, no, prymitywnych dziewuszek. Takim to łatwiej zaimponować.
A pana interesują wyłącznie poważne.
Przestań. Nie dokuczaj człowiekowi. Zrobił ci grzeczność, a tu jakieś dziwowiska stroisz.
A ty co się wtrącasz?
Tata, ale zawsze tak jest. Kasia zawsze zaczyna.
Czy miałaby pani czas umówić się ze mną do kina? Przed południem zawsze jestem wolny.
Ale ja za to jestem zajęta.
A to nie szkodzi, to ja pogadam z Marianem, znaczy z moim zmiennikiem i on mnie zastąpi. Po południu będzie za mnie jeździł. To zgodny chłopak.
Strasznie mi przykro, ale po południu również jest to niemożliwe.
No rozumiem, no, w grę wchodzi ktoś inny.
Ale nikt nie wchodzi. Dziewczyna obija się sama jak Żyd w pustym sklepie. Zobaczysz, że zostaniesz starą panną, ja ci to mówię.
Przepraszam, to ja już sobie pójdę.
Aha, no, do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia.
Do widzenia.
Uszanowaj.
Proszę.
Niestety żałuję, ale i po południu jest to niemożliwe.
Rozumiem, rozumiem. Wykręcała się to jasne, ale dlaczego? Jak ona powiedziała? Pani uczęszcza do szkoły wieczorowej.
Jaki pan jest domyślny.
A zatem umówmy się na całą niedzielę.
To pan w niedzielę nie jeździ?
W niedzielę będzie jeździł Marian. Dam mu za to wolny cały poniedziałek.
Chętnie bym się z panem umówiła, ale przecież ja pana prawie w ogóle nie znam.
Pani personalia są mi znane z dokumentów. A ja nazywam się Jacek Żytkiewicz. Lat 31. Niekarany. Kawaler.
Dosyć, dosyć.
I znamy się nie od dziś. Pani mnie zapewne nie pamięta.
O czym pan mówi?
O tym, jak mnie pani nabrała, że mi dekiel odleciał.
Pan ma fantastyczną pamięć wzrokową.
Pamiętam tylko to, co warto zapamiętać. Do końca życia.
Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze? Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Wypije taki ze trzy butelki bełtu i jeszcze mu mało.